<laughs> Siemaneczko, witam was serdecznie na kolejnej wyprawie. Słuchajcie, co odwaliłem ostatnio, to jest głowa mała. Słuchawek zapomniałem z lasu, nie? Ocknąłem się przedwczoraj, że nie mam słuchawek. A, minęło chyba z 5 dni. I wydaje mi się, że gdzieś tutaj powinienem je znaleźć. <laughs> Gdzieś tutaj zostawiłem. Najgorsze jest to, że padało przez 2 dni. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Ogólnie chciałem z rana wyruszyć. Niestety, no co, bez słuchawek nie polecę, a po ciemku tutaj bez sensu ich szukać. Dobra. Pamiętam, że tutaj koło tego drzewka śmigałem. Zresztą poprzednia miniatura, te drzewo było na tej miniaturze, więc gdzieś tutaj w tym kierunku musiałem zmierzać. No nic, pokręcę się, <laughs> zobaczę. Mam nadzieję, że je kurczę znajdę, w razie czego mam słuchawki zwykłe. No ale kurczę, nie biorę tego pod uwagę, żebym ich nie znalazł. Bo będzie lipa straszna. <laughs> Słuchajcie, słuchawek dalej nie ma, ale wróciłem się po wykrywkę. Mówię, jak już jestem, jak się kręcę, to troszeczkę pomacham. Może gdzieś, kurczę, no je znajdę, no. Nie chce mi się wierzyć, że się rozpłynęły. <laughs> No i przy okazji coś się kopnie. Jest ładny guziczek kontuszowy. Widać, srebrzony był. Ty, albo srebrny. Nie, chyba srebrzony tylko. No ładny. Taki grzybek. No i dobra. <laughs> Lecę. Nie tracę nadziei. Mam nadzieję, że gdzieś tu leżą. I znowu zaczyna padać. Masakra, nie? Nawet jeżeli je znajdę, to wątpię, kurczę, że one będą w ogóle działać. Także niestety trzeba gdzieś chyba szukać środków na nowe słuchawki.
No nie wiem. Nie wiem, tak wygląda, jakby się zapadły pod ziemię, bo nie chce mi się wierzyć. Gdzieś się po prostu przypuszczam, że powiesiłem na drzewie, bo rozmawiałem przez telefon. To już było na koniec wypadu. Wyłączyłem wykrywacz, no i po prostu z pośpiechu zapomniałem o nich. Dobra. Nie ma się co rozżalać, może gdzieś leżą. Jest moneta. No i super. Chociaż troszeczkę mi się humor poprawi. Jest moneta, grosik Poniatowskiego, strasznie tutaj zajechana. Ale tutaj troszeczkę z tyłu widać. Strasznie wieje ogólnie. Taka pogoda dzisiaj. Mizerna. No nic. Lecimy dalej. Jest kolejny guziczek. Kolejny kontuszowy guzik, zobaczcie. Bardzo ładny. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba też był srebrzony, albo to tylko taka... Nie, chyba widać jeszcze resztki albo srebrzenia, albo złocenia. No fajny, kolejny kontuszek. A słuchawek jak nie było, tak nie ma. Głęboko, głęboko, ale coś jest. Wygląda na monetę. Albo guziczek. Coś bardzo, bardzo ciężkiego. Delikatnie zagięte. Chyba moniak, kurczę, będzie. O, nic nie widać. Dajcie mi chwilkę. Delikatnie nawilżymy, zobaczymy, czy to na pewno moneta. No powiem wam, nie mam pojęcia. <laughs> Chociaż coś tutaj na środku jakby przybijało. Widzę jakby literę G bądź C. No i fajna tam patynka, taka srebrnawa, złotawa. Niestety nic tutaj szczególnego na tej krągłości nie widać. Nie jestem pewien, czy to jest w ogóle moneta. Tutaj takie dziwnie wypukłe, jakby uderzone. Strasznie cienkie.
No co nieco widać tutaj na środku. No nie wiem, kurczę, to czyszczę to. Wrzucę lepszą fotkę. No zobaczcie, coś co dali zobaczyłem. Wcześniej tego nie widziałem. Krzyż. Jakieś mury. Zostawiłem wykrywacz, żeby nie było, że mnie kurczę, jeszcze ktoś tu zobaczy z wykrywką, to by tego by tylko brakowało. Idziemy to sprawdzić. Fajne stare mury. Nie mam pojęcia, ale wyszytam, dowiem się, co to za budowla była. Tutaj jest jakiś kawałek lasu. O, zaorany. Ale zobaczcie, kurczę, jakie skryty mogą być. No. No, ale to nie dla mnie, taka grzybanina w kamieniach. Tutaj jest jakiś lasek zaorany. Tam jest kolejny. Dobra, ale ty zamiast kurczę słuchawek szukać, to poszukiwania ci w głowie. <laughs> Dobra, wracam na szlak słuchawek. <laughs> No powiem wam, że mam kurczę szczęście ostatnio do tych parostków. Zobaczcie, jak się zakamuflował. Ale gruby. Widać dosyć, dosyć świeży. <laughs> Patrzcie, to są. Ja to jestem łeb, naprawdę, nie? Taki mam nawyk, że nieraz odłożę słuchawki, gdzieś powieszę. Tak jak wtedy rozmawiałem przez telefon, też powiesiłem. I z tego wszystkiego zapomniałem. Ogólnie drugi dzień poszukiwań słuchawek. <laughs> Wczoraj sobie odpuściłem, bo mówię, no niemożliwe, nie ma ich tu w lesie. Pojechałem, kurczę, przeszukałem auto, przeszukałem chałupę i nie ma. I mówię, no muszą być tutaj. Trochę zmokły. No parę dni tutaj leżały, ale mam nadzieję, że działają. Dobra, zaraz włączę. Zobaczymy. Ale super, że są. <laughs> Bo już kurczę, martwiłem się, że trzeba będzie szukać funduszy na nowe. Wszystko gra, słuchajcie, słuchaweczki działają. Także 3 godzinki mam jeszcze. No i ogólnie miałem gdzie indziej śmigać, no ale przez te słuchawki przyjechałem tutaj. No i zobaczymy jeszcze te lasy. Jest moneta.
10 groszy. <clears throat> Miedzionikiel. Ale straszny stan. Dobra, lecimy, zobaczymy. Jestem na tej zaoranej parceli. Drugi sygnał. Słuchajcie, wszystko takie, o, zauważyłem, śmieci teraźniejsze są głęboko. A coś starszego jest bardzo płytko. No i tutaj bardzo płytko. Co to jest? Fenol? Fenol. Myślałem, że sreberko. <laughs> Feniks cesarstwo. Słuchajcie, wydaje mi się, że jest mega fant. <laughs> Leży sobie tutaj, wykopany. No, kształt piękny. Czyżby będzie to nieśmiertelnik? O, ale jest oblepiony. Co to jest? Nieśmiertelnik czy nie? Z tyłu płaściutki, kurczę. Wyciągnę szczoteczkę. No ale wygląda jak połówka nieśmiertelnika. Przeczyszczę tą stronę. Zobaczymy. Kurczę, nie mam szczoteczki, ale nieśmiertelnik 100%. Tylko boję się, że on czasem nie będzie goły. No to już powinno widać co nieco. Doczyszczę, domyję później. Nie mam, kurczę, ani wody, może jakąś kałużę znajdę, zaraz może go przemyję. Szczoteczki nie mam, no ale fajnie, na wierzchu. Taki fanciur. Coś wyszło. Coś wyszło. A, jakiś pierścioneczek, obrączka mała. Miedziuszka. Strasznie cieniutki. O, takie coś. No i kolejna krągłość. Się ładnie odbiła. Dyszka. 10 fenoli. 1900. Który? 16, 17, nie widzę. Cynkowa moneta. No słuchajcie, przechodzę tutaj z jednej parceli na drugą. Tutaj straszna błocka, ale zobaczymy. Może da radę trochę pośmigać. No i jest po drodze sygnał. Coś maluśkiego.
Ta, haha. Patrzcie to. Srebereczko. Nie wierzę. Ale piękna. Groszyn. Ale luksik. Patrzcie to. No, piękna jest. Kurczę, myślałem, że boratynka. A to takie zdziwko, jest srebereczko. Coś takiego. Czyścimy, wrzucę wam fotkę lepszą po czyszczeniu, ale jest super. Jest srebereczko. No i pięknie. <laughs> No jestem tutaj na tej parceli, straszne błocko. No ale jest jakiś sygnał tutaj na uboczu. Ładnie to bije 8,6. 8,6, 8,7. Kopniemy. Przed chwilką byłem tam w kałuży troszeczkę ten nieśmiertelnik domyć i wydaje się, że jest płaściutki golas, ale do mojego jeszcze w domu. Tymczasem zobaczymy, co tutaj jest. No, coś głęboko. Jest coś głębiej. Równo 8,6. No i co to będzie? Hak. Jest jakiś hak, już czuję. Kurczę, no całe ręce mam z tego błocka. Chyba hak. Tak, jest jakiś haczyk. Dobra, dajcie mi chwilę, przeczyszczę go. I zaraz zobaczymy, co to dokładnie jest. Kurczę, nie doczyszczę go, jest tak oblepiony. Już kiedyś trafiłem kilka takich. Tutaj jeszcze nawet kawałek materiału w środku. Nie wiem, czy to jakiś pruski stary. A wydaje mi się, że on jest na jednym nicie. Ale doczyszczę, wrzucę fotę. No fajnie. No i kolejny piękny sygnał.
94, 95. Bardzo fajnie to brzmi. Obiecujący sygnał, zobaczymy. Coś tutaj chyba w tej grudzie. No to wygląda. Co to jest? Coś okrągłego. Chyba. Albo i nie. Ale oblepione. Chyba monetka, kurczę, jakaś będzie. Aluminiowa, przypuszczam, bo strasznie lekka. O Boże, ale to jest oblepione. Aluminium. Złotóweczka, przypuszczam. Albo 50 fenoli z Weimar. Przeczyszczę, zaraz zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy mi się uda, kurczę, bo strasznie starane to jest. Dobra, nie będę się męczył, ale co nieco wyszło. 50 feningów Weimar. Ale strasznie, strasznie oblepiona. Jest kolejna krągłość, kurczę, w tym bagnie. Ale chyba ostatni sygnał tutaj zmykam do lasu. Co to będzie? Ciężko rozszyfrować. Ale obstawiam jakiegoś perelka. No, tak się nie dowiem, muszę ściągnąć rękawiczkę. O, dwa ziko z PRL-u. Tam za tą kępką były dwa ziko. No kurczę, 2 metry zrobiłem kolejny sygnał. Na jakiś spory krągłość. Spory krążek. <laughs> No PRL, bo cóż by innego, kurczę. 10 ziko tym razem. Z Prusem.
Dobra, jestem z powrotem w lesie. I ładny sygnał. 75, 76. W tym momencie 73 równiutkie. Kurczę, troszeczkę jak na łuskę. Zobaczymy. 71. Jest moneta. Moneta? Chyba medalik, kurczę. Tak mi się wydaje. Czekajcie, ściągnę rękawiczkę, zaraz zobaczymy, bo w rękawiczce to nic nie zrobię, ale jest to taki cycek, jakby to był medalik. Dobra, zaraz zobaczymy. Słuchajcie, jest piękny medalik, malutki. Chyba jeszcze widać resztki srebrzeń albo złoceń. No, coś pięknego, naprawdę. Doczyszczę, rzucę fotę, ale kurczę, no fajny fancior. Jest piękna rzecz. Tutaj u dołu widzę litera P, B. No, coś pięknego. Fajny, malutki medaliczek. Doczyszczę, rzucę fotę, ale jest. <laughs> Jest fancior kolejny. Tam medalik. Jedna łuska, druga łuska. A teraz głęboko, głęboko jest jakaś krągłość. I cóż to? Chyba miedziak. No ale oblepiona. Strasznie. O kurczę, coś chyba fajnego będzie. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Dobra, nawilżę to trochę i zaraz zobaczymy. Nic ciekawego. Jeden fenig cesarstwo. Niemieckie. Ale strasznie oblepiony. Teraz pociutko, jedynie butem. Jest podkówka. Na szczęście. No i super. Zabieramy oczywiście. No i dobra, słuchajcie, mamy kolejny sygnał. I kolejna krągłość, chyba już jedna z ostatnich. Powoli zmierzam do auta.
Cóż to, cóż to? Również strasznie oblepione. No ale dosyć cienka ta blaszka. No nie wiem, kurczę, wydaje mi się, że jakiś miedziak. Może jakiś guzik nawet. Spróbuję to delikatnie przemyć, zaraz zobaczymy. Nie mam pojęcia, co to jest. Może nawet sreberko, ale strasznie, strasznie zajechana, wytarta, oblepiona. Wydaje mi się, że za cienka na fenola. Prusaka i chyba trochę za duża. No i doczyszczę. Jeżeli coś ciekawego, to wrzucę fotkę. No i chyba już ostatni sygnał, coś bardzo płytko. Równo 80. No zaraz zobaczymy. A, już widzę, kuleczka. Już chyba na fajrant moneta. Chyba ostatnia. Piąteczka. Weimarek, ale piękna. Piękne złotko. <laughs> No i co, słuchajcie, kończymy na dziś. Troszkę tam wpadło, ale kurczę, najważniejsze, że słuchawki znalazłem. Jest trochę złomu. Sporo łusek ogólnie. No, tutaj ta podkówka. I ten porostek, ale kurczę, ciężki, masakra, nie? Strasznie gruby. No i co tam? Tutaj jeszcze po drodze mi wpadła jakaś stara obrączka miedziana. Łódeczka z Mausera. No i takie dwie pierdoły, nie wiem. No wygląda, jakby chyba od spinek makietowych było. A to też chyba. Trochę łowiu. Obrączka. Tutaj dwa fajne guziczki kontuszowe. No, nieśmiertelnik wygląda na to, że jest goły. No ale mimo to fajnie. I krążków też sporo. Nawet, nawet. Jest sreberko. Tutaj jest 100% srebro. Ten jeden groszem. 1790 chyba 3. Tutaj jest ta moneta, o której wspominałem. Prawdopodobnie fal 24 części talara, ale tutaj muszę się upewnić, doczyszczę ją. Ta monetka do identyfikacji też również cienka. Chociaż tutaj po tym rancie. No nie wiem, zobaczymy. I co tam jeszcze? No, z monet to by było chyba na tyle. No piękny, piękny medaliczek.
Bardzo ładny. Doczyszczę, wrzucę wam fotę, ale super. Malutki medaliczek. No, także spoko. Fajnie się rok zaczął, <laughs> troszeczkę z przygodami, ale są pierwsze srebra, także elegancko, albo tak dalej. Ja zmykam, bo kurczę, znowu zaczyna padać. No i co, widzimy się na kolejnej wyprawie. Mam nadzieję, że już jakiś kolejny, jakiś teren. Miałem tam w zanadrzu, chciałem tam dzisiaj pojechać, ale no z racji tego, że nie miałem tych słuchawek, musiałem tu dziś przyjechać. No zobaczymy. Jak na razie tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.